Siemanko, dzisiaj będziemy grać właśnie, mamy nową serię, powiem wam. Będziemy grać w Minecraft Hardcore, zobaczymy, do kiedy dożyjemy, ale mam mało czasu przed nocą, yy, więc no zaczynajmy. Yy, ogólnie dałam ankietę właśnie na to, co chcecie i wybraliście, no powiem wam, że Minecraft czy Clash Royale, więc też będziemy sobie, powiem wam tak, że robię teraz yy, takie coś jak daily, czyli codziennie wstawiam filmy. O matko, jakie lagi. Codziennie wstawiam filmy. I powiem wam tak, raz będę robić z Clash Royale, a raz będę robić z Minecraft. Do Minecraft też mi się wydaje jako fajną serię i mam też inne oczywiście pomysły. Ale na razie zrobię, będziemy grać sobie w Minecrafta. Oczywiście potrzebujemy jedzenia. Widziałam tu jakieś krówki. Pierwszy dzień to zobaczymy w sumie, co będę chciał, ale coś będę chciał. Pyk. Dobra, dead. O, skóra mi wypadła, dobra, to też jest dobrze. Jestem na jakiejś górce, tam jest góra, to może tam od razu żelazo znajdę. A! Trzeba uważać tu. To ja nie chcę... W ogóle jakie efekty tu są spadania liści. W ogóle jak ten Minecraft się rozwinął, jak grałem kiedyś wcześniej jeszcze Minecrafta. O, kopalnia jakaś, no i dobrze. Grałem wcześniej kiedyś w Minecrafta i on był jeszcze tak nierozwinięty. Ale nadal te tekstury, powiem wam, to nadal jest tak klockowy świat, no ale to też jest jakiś urok w tym, no po prostu powiem wam. E, dobra. Mm, zacznijmy sobie kopać mm, kamień. Zrobimy sobie jakieś kamienne rzeczy. Poszukamy na razie żelaza i będziemy oczywiście też iść. E, o, widzę tutaj, e, kurde, craftingu zapomniałam. Ja mam mało drewna. Teraz ten crafting zabieram. Teraz tak, e, kilof to też jest ważne, żebym mógł żelazo wykopać. I oczywiście pyk, pyk, dobra. Pyk, mamy raz, dwa, trzy, dobra. O, kolejny węgiel sobie przepalimy. Może jedzenie, powiem wam, to tak sobie też żelazo będę mógł przepalić. Powiem wam tak, na pierwszy odcinek z tej serii to będzie oczywiście, mi się wydaje, że kopanie właśnie tego, zdobędzie jakichś żelaznych rzeczy. I oczywiście też mi się wydaje na to, żebyśmy, no po prostu powiem wam, żebyśmy, no nie wiem jak wam, żeśmy ogarnęli jakiś domek, schronienie. Mm, dobra, mam jedzenie na razie, więc no. Widziałam gdzieś tutaj kopalnię. Jak w ogóle yy, z dniem. Dobra, jeszcze trochę zostało.
Głęboka ta kopalnia. Ło, dobra. Pamiętajcie, jak zginę, to już koniec. Koniec serii. Najwyżej jak zginę w jakimś pierwszym czy odcinkach. Tak, od razu mówię, jak zginę jakieś... O, dobra. Będę musiał jakoś, nie wiem. O, żelazo widzę, dobra. Jak zginę w pierwszych, nie wiem, dziesięciu odcinkach, to od razu wam mówię, no nagram jeszcze raz taką serię i... Oj, prawda? Dobra, do stworzenia łóżka, dobra. Teraz spływamy na dół, żeby skopać sobie żelazo. Aha, dobra. Trzeba będzie też sobie, pamiętajcie, wykopać e, no, duża ruda, nice, oj, no coś nie kopię mi. E, trzeba będzie też zrobić, wykopać sobie też e, no kamień, żeby zrobić piecyk. No ale dobra, to zacznijmy to rom, mm, skopywać. E, dobra. Pyk, pyk, pyk. E, dobra, mamy. I tutaj niech będzie, że tutaj zrobię taką sobie naszą bazę. Na razie przez ten e, pierwszy dzień. Nie wiem, tak zobaczymy ile dni zostanie nam. Tutaj sobie najpotrzebniejsze rzeczy damy. Tutaj będzie też... Będziemy mogli iść, oczywiście uciekać od mobów, jak tu jakieś będą. To <laughs> wiadomo, no to ja jeszcze nie jestem przygotowany, no nie mam armoru nawet. Tu coś, au, się leje. I dobra, na razie nie ma potworów, jest dobrze. Tylko pamiętajcie, oj! Dobra. Ja chcę, że się zawaliła, dobra, dobra. Ej, dobra, mam dziesięć żelaza, jest dobrze. Chyba. Ja powiem wam, no nie grałam bardzo dawno w Minecrafta. To nie wiem, możecie też mi dawać jakieś tipy, porady. Ale coś tam, no, no potrafię, no grałem kiedyś w tego Minecrafta, więc... Au! Dobra. Zjedzmy sobie pierwsze. Mm. Czy tam jest coś ciekawego? Żelazo. No i żelazo. A ta, o matko, tam. Tam to będą. Tam będą potwory. I tam mogą być też diaksy, powiem wam. Powiem wam tak. Yy, w początku mi się wydaje, że... O, już widzę creepery. Dużo tu jest żelazo, no ale nie zrobię nic z tym. O, tu żelazo. Dobra. Dobra. Mamy to.
Jeśli chcecie napisać mi jakąś poradę, to napiszcie hashtag tip i tam napiszcie, to może sobie zobaczę to i właśnie mm, no. Yy, ogólnie teraz będę sobie wychodzić. Yy, o, napis. A tu można tym kilofem? O, można chyba. Dobra. To sobie mi się przyda na enchant. To lapis chyba też jest trochę rzadki. Mm. Dobra, wyjdźmy. O, żelazo. No to mi się chętnie przyda. Może zrobię sobie zbrojkę. Co jest? Dużo tego żelaza. E, dobra. O, dobra. Czekaj. Pyk. Parkour. Ale dobra, dobra. Mm, czas teraz sobie właśnie przepalić. To. I powiem tak, mam już to. Zrobimy sobie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli na pewno tu mamy już na kilof. No i mieczyk, no. Tylko ja zaraz nie będę miał patyku. Dobra. Pyk, pyk. Ile nam jeszcze zostało? Pięć. No tu hełm. To zawsze się przyda, to to jest dodatkowe. Yy, no dobra, to jeszcze sobie będziemy... Yy, poczekamy. Yy, właśnie na te yy, przetopienie żelaza. Yy, ogólnie ten film będzie tak trwać, nie wiem ile w sumie. Zobaczymy. Yy, powiem wam tak, że w sumie <laughs> nie wiem, co chcę wam powiedzieć. Ogólnie no teraz powiem tak, yy, obejrzyjcie ten film, pamiętajcie. Yy, yy, ogólnie powiem wam tak. Yy, mam nadzieję, że wam się spodoba takie, tak? Zostawcie oczywiście łapkę w górę i takie tam. Yy, zostawcie łapkę w górę i takie tam.
Dobra. Czas na... Już mogę? Powiem tak. Y, zrobię sobie to przydatne. Będzie żelazną klatę na pierśnik. I już widzę, że chodzi powoli. Boję się, powiem wam, bo ja nie chcę zginąć. Tam jest już pająk, widzę. Tam był creeper. Się powiem wam, bo no boję się, no, no nie wiem, żeby uważać, no ale ja po prostu nie chcę zginąć i skończyć tej serii tak łatwo. Mm, właśnie, chyba sobie zrobię spodnie, jak mi wystarczy. Sześć wystarczy? Nie wiem. To nadal mi będzie brakować czterech, no. Na... Nie będzie, czyli robię sobie... To nadal mi trochę będzie brako- brakować. Opa. Ups. O, tu może coś będzie ciekawego. O, żelazo. Dobra, czekajcie. Dobra. Dobra. O, dobra. Redstone. Też może kiedyś zrobię jakieś coś działanie z redstone'em. Mm. Dobra. Mm. Nie wiem, jak mogę zrobić tego. Pochodnie? Nie. Słyszę zombiego. Będę oznaczać teren. Po pierwsze, nie wiem, czy wy... Ja mam taki po prostu klimat, no że aż po prostu się boję trochę, no. Grom, no, boję się gry. Dobra, tu, tu nic nie ma. Zajmę tą pochodnię. A to? Czekaj. A tu mieć, dobra. To niepotrzebne mi. Mm. Czyli ta droga sprawdzona. Tu. O matko, już widzę, co to jest. Dobra. Nie, dobra. Y, tu będzie ciekawy lód, tylko tu tam, tam też będzie łatwo zginąć. O, złoto, na złoto jabłka. O tam. E, tam będzie też łatwo zginąć, więc na razie powiem tak, że może się uzbroić. Uzbroję. To bardziej, o matko, tam będą moby na górze. E, brakuje mi jednego żelaza. I w tym jest właśnie problem. I boję się, powiem wam, że... Powiem wam po prostu, boję się, że... Jeszcze trochę? Jeszcze trochę. Że no... O matko, szkielet. A! Creeper! A!
Chyba ja słyszałam. Dobra. Moja baza, moja baza. Dobra. Uff, powiem wam tak, że ciężko jest mi. Boże wam. Widzieliście, no prawie już po prostu no, skinąłem. Ale musimy dalej działać. Dobra. Już trochę przetopione. Zjem sobie. Dobra, matko, ale powiem wam tak, tak się wystraszyłem. Co powiększę tą. Pamiętacie, jak mieliśmy bezpieczne schronienie znaleźć? To nie jest bezpieczne schronienie. Od razu wam mówię. Się strasznie boję. I od razu mówię... Mm, no chcę zwiedzić to. Jaskinię. E, dobra, zróbmy. Trzy palmy. Tylko ja nie chcę to w nocy robić. Może jakoś znajdę takie wejście. A gdyby zrobić sobie wejście do mojej do kopalni jakiejś. Tu może się zrobi. Patrzę pod nogi oczywiście. Nie, to nie ma patyków, a nie chcę kilofa marnować. Dobra. Eee, cztery, sześć. To nadal będziemy szukać innego. Powiem wam tak, że to chyba wytnę, jak tutaj będę siedzieć, to no poczekam po prostu na dzień, a nie będę was nudzić. No to raczej to wytnę, zobaczymy. Może chyba, że coś ciekawego się stanie, to zobaczymy. Dobra.
Się, dobra, powiem wam tak, ogólnie wpadłem teraz na pomysł, że was wynudzę takimi chodzeniami po kopalni, więc powiem wam tak, zapiszę sobie koordynaty swojej bazy tutaj, oczywiście, żebym wiedział na następny raz. E, oczywiście, już sobie zapisuję na notatniku. Ym, cztery dziewięć minus cztery dziewięć kropka zero siedem jeden trzydzieści siedem na minus pięćdziesiąt, dobra. To siedemdziesiąt, no niech będzie, to siedemset też zapiszę. Ja powiem wam tak, że no muszę chyba wyjść. Muszę chyba wyjść po prostu, no i zobaczymy. Chciałam tu zrobić jakieś wejście do kopalni, ale najwyraźniej mi nie wyszło. Chcę sobie wyjść, no i powiem wam, że zrobię sobie jakiś domek. No to, to też jest chyba ważne w tym Minecrafcie, no. I też taki miałem cel ogólnie na zrobienie domku jakiegoś. I dobra. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie strzeli. Ale creeper mi nie skoczy na twarz. Dobra. Kogo nie ma? Dobra, nice. O, dobra. Są jednak. Yy, nie mam drewna, bym sobie zrobił łódkę. O, ładny biom. No właśnie nie wiem, czy na zimie sobie nie zrobić. Tu jest, ta, tu jest jakaś kopalnia. Dobra, do góra, góra. Góra. Dobra. Tu jest Enderman. I ile mobów jest? Oj, oj, oj. Zima. E, trzcina. Jest mi bardzo ważne. Muszę po tą trzcinę pójść. No jak gdyby e, dzień już był. Ale no trudno. Powiem tak, że na pewno muszę zrobić teraz, myślę, sikierem. Tylko potrzebuję jednego drewna. Zobaczcie, ile tu jest mobów. A ja nie chcę się nadziać. Dobra. Szybko. Pa! Ała! Walka! Dobra, pierwszy, pierwszy mam zabity. Szybko. Nie, nie. Szkielet. Szkielet mocno bije. Nie zobacz mnie, proszę.
Dobra. Dobra, dobra, tworzymy sikierkę, powiem wam. I ścinamy drzewa, już się pojaśnia powoli. Nie. Dobra. Przejaśnia się, mam nadzieję, że już potwory nie będą się spawnić i już zaraz yy, po prostu skiną przez to światło. Yy, dobra, kopiemy sobie drewno na domek. Chodź, myślałam, że coś jest dobra. Yy. Słońce już piękne wychodzi. Ale co to za takie krzaczki? Nie wiem. Chyba w ogóle update jesienny był, bo mam, ja wam teraz to nagrywam w jesień. Wy też raczej to widzicie w jesień, nie będę tego montować przecież przez dwa miesiące. O, szkielet. Tarcza, tarcza. O, o. Dobra, dobra, unik. O matko. Moby. Tam widzę moje tego budowlę. Palą się, dobra, pa, niech się palą. Palcie się. Skórę. To jest dobre, na biblioteczki potem. Szybko. Co ja chciałam, co ja chciałam? Niewystarczająco, niewystarczająco. Dobra. Czy do mnie nie dochodzą? Dobra. Dobra, mam tarczę. To też jest ważne. Dajcie. Sprawdzam coś tylko, chciałam sprawdzić. Dobra. Sprawdzajmy, sprawdzajmy. Krówka, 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 dobra. Jedzenie kolejne. Sorki. No musiałam. Jeszcze skóra, dobrze. Portal. Dobra. I wioska, dobra. Idealnie powiem wam, idealnie. Tak, to jest wioska na sto procent? Wioska. I powiem wam tak, no nie będę się na jakimś, chyba nie wrócę do tej kopalni, tak powiem wam szczerze. Nie będę się tak yy, na jakiej wiosce mieszkać. Tak mi się wydaje, że zrobimy jakieś sobie, sprawdzimy jakiś teren, poszukam, popływamy sobie. Ja pewnie też to wytnę przez chwilę. Oczywiście, no myślę, że to będzie na nie, niedługo koniec filmu. No bo chcę po prostu już też znaleźć jakieś chociaż mieszkanie. I to mi się wydaje, że będzie wioska. Na początku zlutujmy to i sprawdźmy, czy jeszcze nie ma czegoś w okolicy. Mamy blok złota oczywiście. Tutaj mamy jakąś kopalnię, to też możemy sprawdzić. No i oczywiście villagerów. Dobra, blok złota.
Zniszczalność. O, będę miał szerokie ostrze. O, szczęście dwa, to też jest mocne. To jeszcze jakbym chciał konia, no właśnie może konia. Kupię, y, znaczy nie kupię, y, założę sobie to. Tam mamy kolejne jedzonko. Mm. Sprawdźmy. O, łóżko, dobra. Bierzemy łóżko. E, teraz jeszcze sobie weźmiemy, sprawdzimy wszystkie domki. Nie ma. O, golem. Będzie żelazo. To może sobie zrobię spodnie nawet. Oj, sorki, sorki, golem. Nie uderz, nie zabij mnie, to będzie problem. Sianko, to sianko. Siano, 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 hajs. Mm, trzcina, trzcina. Dobra, dobra. Pyk, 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 pyk. Pszczoły, pszczółki. Ej, będę mógł sobie dobra to wyskać, tylko kowala, no nie ma. Ale trudno. Yy. Teraz tak trochę mam bałagan, przyznam. Wezmę, zrobię to. Zbiorę, no oczywiście. Teraz siano, będę miał teraz dużo jedzonka. Będę musiał się też podbudować, oczywiście przed golemem. No, no, nie będę tak po prostu go bić, no. To by było idiotyczne przecież. Ja bym raczej zginął, bo tak nie chcę zginąć. Nie chcę zaczynać tego wszystkiego od nowa. I tak i tak już nagrywam z trzydzieści minut. Nie wiem, ile widzicie. Golem. Taki problem. Chodź, chodź. Chodź. Chodź no. Mm. No chodź tutaj. No, gdzie ty idziesz? Dobra. Dobra. Nie idź, dobra. Bijemy go. Dead. Au. Mm, ile? Osiem. No i patrz. Idealnie. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Pyk i pyk. I zrobione.
W sumie ta wioska jest już zlutowana, powiem wam tak. Mogę jeszcze sprawdzić kopalnię, ale już chyba niedługo będziemy kończyć ten odcinek, powiem wam. Bo po prostu ciężko. No i to będzie coś na tyle, no bo będziecie musieli oglądać kolejne serie. Tu jest jakaś słaba. U. No dobra, to też jest słaba. Tam widziałam też jakąś. Um, ogólnie teraz... Mm, tutaj może? Opa, dobra. Czy tu na serio? Czemu tu są jakieś podwodne te kopalnie, no? Oj, nie ma nic, dobra. Wchodzę do domku, powiem wam, że już kończę ten odcinek. No po prostu już koniec, no taki... E, no właśnie, to jest ten Minecraft, który pamiętam, czyli bugi, kopiowanie rzeczy można było... No, dos... No, co to się stało? <laughs> Jak to się stało? Tego ja nie wiem. A, dobra. E, pyk. Mamy sobie pyk. Piecyk, crafting. Przypalę sobie jeszcze jedzenie. Skraftuję sobie. Chodź. Chleb. Skraftujmy. Jeśli pamiętam, jak się robił chleb, widzicie, no. O. O, idealne. czterdzieści osiem chleba. Dobra, szybkie klikanie. Chleb, mamy jedzonko. Kolejne jedzenie, pyk, pyk. I powiem wam tak. To będzie na tyle. Mm. Ogólnie, no tak teraz moja zbroja wygląda. I tutaj mieszkam. Wchodzę do domku i kończę ten film. Nara.